Dzisiaj podpisaliśmy umowę z firmą DiCELLa, spółką krakowską, która oferuje rozwiązania informatyczne w zakresie badań klinicznych. Podpisanie umowy związane było z nawiązaniem współpracy dotyczącej prowadzenia i organizacji studiów podyplomowych z zakresu badań klinicznych.
DiCELLa dostarcza kompleksowe i nowoczesne rozwiązania do obsługi badań klinicznych. Dzięki tej współpracy mamy szansę zaprezentowania szerokiemu użytkownikowi końcowemu możliwości naszego oprogramowania. Zawsze też w DiCELLi staraliśmy się wytyczać nowe standardy i wprowadzać je wśród naszych klientów, więc mamy nadzieję, że współpraca z uniwersytetem przyczyni się do tego.
W naszym programie studiów stawiamy duży nacisk na praktyczność, w związku z tym właśnie nawiązanie współpracy z liderami w dziedzinie badań klinicznych.
Czujemy się bardzo wyróżnieni, że uniwersytet zwrócił się do nas z prośbą o współtworzenie programu studiów podyplomowych w zakresie badań klinicznych, no co świadczy o tym, że jesteśmy rozpoznawanym partnerem na rynku badań klinicznych, bo rzeczywiście sieć ośrodków badań klinicznych Pratia, która jest siecią międzynarodową, ma w Polsce dziesięć ośrodków badań klinicznych, które no, cieszą się dużym zaufaniem zarówno pacjentów, jak i sponsorów badań klinicznych.
Uczestnicy studiów będą mieli okazję, aby zobaczyć, jak funkcjonuje ośrodek, jakie realizuje procesy na co dzień, czym zajmują się poszczególne osoby zaangażowane w pracę z pacjentem. Wierzymy, że to będzie ogromna wartość zarówno dla uczelni, ale i dla nas, ponieważ osoby, które skończą ten kierunek, być może będą zainteresowane pracą w ośrodku i takie doświadczenie na pewno będzie stanowiło przewagę, jeżeli chodzi o poszukiwanie pracy w obszarze badań klinicznych.